Cześć! Przetestuję dzisiaj taką oto głowicę do kosy spalinowej, którą kupiłem za jedyne osiem złotych na Allegro. Widziałem podobną głowicę w Castoramie, która kosztowała tam około trzydzieści złotych. Link do tej głowicy umieszczam pod filmem. W zestawie razem z głowicą były dwie podkładki, klucz imbusowy i cztery kawałki żyłki. Żyłka ma średnicę dwa przecinek sześć milimetra i przekrój kwadratowy. Zamontuję ją teraz na kosie. W tym celu trzeba ją rozkręcić i ten element montuje się na miejscu głowicy, a w te otwory należy wsadzić i zakręcić żyłki. Jest tutaj taka śruba na imbus, trzeba ją wykręcić. I teraz w otwory wsadzam żyłki. Jedna i druga. Tak, żeby porówno końce wystawały. Dokręcam śrubę, śruba dociska żyłki. Żyłki nam wystają po około dziesięć jedenaście centymetrów. Głowica uzbrojona. Teraz przykręcę ten element do kosy. Wkładam ten element. Tak. Teraz podkładkę, która była w zestawie. Są dwie do wyboru. No i teraz wkręcam nakrętkę w lewą stronę. Dobra, muszę sobie teraz zablokować przekładnię. No i dokręcam w lewą stronę. Dobrze. No to mogę teraz przykręcić resztę głowicy. Tak, w lewą stronę. To, co daje się od razu zauważyć, to jest bardzo mały promień cięcia. Do noża brakuje aż około dziesięć centymetrów, a największa siła cięcia jest właśnie po zewnętrznej, ponieważ tutaj żyłka osiąga największą prędkość. Głowicę przetestuję również z dłuższymi kawałkami żyłki. Mam tu taką żyłkę skręcony kwadrat o średnicy trzy milimetry. Szybka przekładka głowicy do Demona, ponieważ na Aksie chyba zajechał ostatnio na teście z glebogryzarką i ma dzisiaj jakieś, nie, nie chce wejść na obroty.
Nawet to kosi. A co to za ptak tutaj przyleciał? Nie boi się kosy? Co to za ptak? Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, jak się nazywa ten ptak. Wyleciała żyłka, wkręcę ją ponownie albo wkręcę jakąś inną. Okazuje się, że za pierwszym razem słabo przykręciłem żyłkę. Ta śruba tutaj trochę odstawała, no i potem się wykręciła. Bo bałem się po prostu, że jak za mocno przykręcę, to, to że ją utnę śrubą. Ale chyba jednak należy się, się nie bać i wkręcać ją tak po prostu jak teraz. Tak, żeby nie, nie wystawała. I włożyłem teraz żyłkę, to jest jakaś gwiazdka albo kwadrat skręcona o przekroju trzy milimetry. I uciąłem trochę dłuższą żyłkę niż była oryginalnie. I po tych kilku minutach zauważyłem, że ona w ogóle się tutaj nie, nie zniszczyła, nie skróciła się.
Po kilku, kilkunastu minutach koszenia żyłka wcale chyba nie jest krótsza. Plus jest taki, że przód kosy jest odrobinę lżejszy niż standardowa głowica, bo to jest jednak lżejsze. No minusem na pewno jest to, że, że żyłkę co jakiś czas na pewno trzeba będzie wymieniać. Obawiałem się, że, że koszenie będzie mniej efektywne z powodu mniejszego promienia koszenia, ale nawet nie odczułem tego, może dlatego, że, że tu są cztery żyłki, a nie dwie. Być może dzięki temu, że jest mniejszy promień koszenia, to odczuwałem, jakby kosa była odrobinę mocniejsza, jakby miała wyższe obroty, nie blokowała ją wysoka trawa, nie, nie zacinała się głowica. Plusem też jest to, że można wykorzystać jakieś ścinki żyłki, które nam pozostawały. Także podsumowując, wydaje mi się, że zakup miał sens, tym bardziej, że ta głowica kosztowała tylko osiem złotych. Jestem już po teście, filmik zmontowany, ale oglądałem na Allegro głowicę, żeby wstawić link pod filmem i zorientowałem się, że te żyłki można jeszcze zamontować w inny sposób. No więc tak, można to zrobić w taki sposób. Tutaj jedna para, a tutaj, a tutaj druga para. I teraz będą wykorzystane wszystkie kawałki żyłki. No trudno, moje niedopatrzenie, ale jeszcze raz przetestuję z takim orzełkowaniem. Dobra, wkręcam do kosy i idę na pole. Z tymi żyłkami również dobrze się kosiło. Kilka razy wjechałem w jakiś mały wystający pieniek po jakiejś samosiejce. No ale nic się z żyłkami nie stało, przeżyły, chociaż tutaj trochę się powyginały. No ale nie urwały się, można było dalej kosić. To już wszystko. Dzięki za uwagę. Cześć!